Witajcie, moi drodzy ludkowie, więc tak, żeby było załatwione, piosenka na dziś to Ich troje, Pocałuj mnie. Taka z, nie wiem, czy to nie jest 2010, 12 rok, coś takiego. W ogóle to śmieszna historia, tutaj pozwolę sobie na dygresję, że ten album, na którym jest ta płyta, czyli chyba 7 Grzechów Głównych, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, był sprzedawany w każdym kiosku po 9 zł, bo to była jakaś taka w ogóle poniekąd specjalna akcja marketingowa, że on miał być dużo tańszy. A co do przejścia już od dygresji do właściwej części programu, no to dzisiaj jestem obudzony dość brutalnie, mianowicie Andrzej, wstawaj, jedziemy. No, bo trzeba było babcię do szpitala zawieźć, ale spokojnie, bo parę temu wzięła i upadła, tak? W sobotę jakoś tak. No i wszystko było dobrze, po czym po 2 dniach od upadnięcia zaczęła mieć problemy z chodzeniem, a przedwczoraj i przedwczoraj to już prawie w ogóle przestała chodzić. No to my ją dzisiaj w samochód i do szpitala, nie? Na szczęście okazało się, że to jest coś, <clears throat> co owszem będzie uciążliwe przez jakiś czas, ale da się to wyleczyć farmakologicznie, czyli po prostu lekami. Nie trzeba pakować babci w gips. Jest dobrze. Na całe szczęście. Ja pojechałem z nimi, potem oni zostali tam czekać na przyjęcie, a ja sobie wróciłem. Tutaj takie małe ogłoszenia kanalizacyjne. Tak, ta nazwa nadal brzmi cudownie. Mianowicie w sobotę pojawi się materiałów dodatkowych, bo zwykle w sobotę się nie pojawiają od dłuższego czasu. No, później niestety będą inne ogłoszenia kanalizacyjne, ale to nie uprzedzajmy faktów, moi drodzy. Trzeba wszystko po kolei, bo jak człowiek zacznie wszystko mieszać, to mieszanie jest złe, oj złe, to się źle kończy. Kolorowo, ale źle. No cóż, doświadczenie. Uff. No a potem, no cóż, od jutra już, nazwijmy to, wracamy poniekąd do roboty, bo muszę pojechać do biblioteki i zacząć powoli pracę organizować, w sensie pracę roczne pisać. Ale najpierw to trzeba zorganizować, co ja chcę pisać i do tego materiału ogarnąć, nie? No dobra, nie będę wam przynudzał. Dzięki za uwagę, do zobaczenia i trzymajcie się.